Lekcja poglądowa w szkole podstawowej. Pani wychowawczyni pyta dzieci, jakie znają nowości farmaceutyczne ostatnich miesięcy. Oczywiście Jasio jako pierwszy podnosi rączkę i krzyczy.
Ja, ja.
Pani pyta.
Jasiu, powiedz nam, jakie znasz najnowsze lekarstwa?
Viagra, proszę pani.
Zaskoczona pani, nie wiedząc co powiedzieć, upewnia się, czy aby dobrze usłyszała. Jaś potwierdza, pani pyta dalej.
A na co, Jasiu, twoim zdaniem ta Viagra jest?
Na sraczkę, proszę pani.
Jak to, Jasiu, na sraczkę, jesteś pewien?
Tak, proszę pani. Co wieczór moja mama mówi do taty: zażyj Viagrę, może ci to gówno stwardnieje.
Nauczyciel pyta Jasia.
Jakie znasz żywioły?
Ogień, woda i piwo.
Piwo? Jasiu, co ty wygadujesz?
No tak. Zawsze, gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi: ojciec znowu w swoim żywiole.
Nauczyciel wchodzi wściekły do klasy i mówi.
Wszyscy idioci, proszę wstać.
Wstaje tylko Jaś.
Dlaczego uważasz się za idiotę?
Nie uważam. Tylko mi się pana żal zrobiło, jak pan tak sam stoi.
W przedszkolu pani mówi do dzieci.
Dzieci, teraz robimy kupkę. Po zrobieniu kupki idziemy bawić się do ogrodu, ale pójdą tylko te dzieci, które zrobią kupkę.
Dzieci siadają na nocnikach i robią swoje. Po chwili Jasio zaczyna płakać. Pani podchodzi do niego i pyta go.
Jasiu, czemu płaczesz?
Bo nie pójdę się bawić.
A co, Jasiu, nie możesz zrobić kupki?
Już zrobiłem.
No to czemu płaczesz?
Bo Marcin mi ją ukradł.
Dwie modelki do siebie.
Ale schudłaś. Jak to się stało?
Mąż mnie zdradza i ze zgryzoty nie mogę jeść.
Rzuć drania.
Co to to nie jeszcze cztery kilo?
Mąż wraca z pracy. W progu wita go żona, niesamowicie uradowana blondynka.
Kochanie, co cię tak ucieszyło? Z jakiego powodu masz taki dobry humor?
Wiesz, kochanie, te puzzle, co mi podarowałeś dwa tygodnie temu, dzisiaj udało mi się skończyć układać.
I co? To jest taki powód do radości?
Ależ tak, kochanie, na pudełku pisało, że od dwóch do pięciu lat.
Przychodzi blondynka do sklepu i przez pół godziny męczy się z otwarciem drzwi. Gdy już weszła, sklepowa mówi.
Co pani tak długo otwierała te drzwi? Przecież jest napis ciągnąć.
Na to blondynka.
Tak, ale nie piszę, w którą stronę ciągnąć.
Dwie blondynki chciały zdobyć Nagrodę Nobla i myślą, jakby to zrobić. Jedna wpadła na genialny pomysł.
No to może polecimy na słońce.
No coś ty głupia, spalimy się.
To polecimy w nocy.
Przychodzi blondynka do sklepu i mówi.
Chciałam złożyć skargę.
Tak? A z jakiego powodu?
Dlaczego moje lejsy prosto z pieca są zimne?
Rozmawia dwóch kumpli.
Marian, jak tam twoje życie seksualne?
Jak na olimpiadzie.
Wow. Rekordy bijesz? Złote medale?
Nie, raz na cztery lata.
Pewnego dnia nauczycielka wchodzi do klasy i spostrzega, że ktoś napisał na tablicy słowo penis bardzo małymi literami. Odwraca się w poszukiwaniu sprawcy, lecz nikogo nie znajduje. Szybko ściera wyraz i rozpoczyna zajęcia. Następnego dnia wchodzi do klasy i tym razem zauważa wyraz penis napisany większymi literami i znów sytuacja się powtarza. Nie znajdując winnych, rozpoczyna zajęcia. I tak przez około tydzień, zawsze po wejściu do klasy znajdowała to okropne słowo napisane coraz większymi literami. W końcu pewnego dnia, wchodząc do klasy, spodziewała się zostać przywitaną tym samym słowem napisanym na tablicy, jednak tym razem zauważyła napis: Im więcej go trzesz, tym większy się staje. Syn pyta się ojca.
Tato, kim ja w życiu będę?
Albo się ożenisz, albo nie ożenisz. Jak się ożenisz, toś przepadł. A jak się nie ożenisz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz do wojska, albo nie pójdziesz. Jak nie pójdziesz, toś przepadł. A jak pójdziesz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz na wojenkę, albo nie pójdziesz na wojenkę. Jak nie pójdziesz na wojenkę, toś przepadł. A jak pójdziesz na wojenkę, to masz dwa wyjścia. Albo cię zastrzelą, albo cię nie zastrzelą. Jak cię nie zastrzelą, toś przepadł. A jak cię zastrzelą, to masz dwa wyjścia.
Albo cię pochowają pod brzuską, albo pod dębem. Jak cię pochowają pod brzuską, toś przepadł. A jak cię pochowają pod dębem, to masz dwa wyjścia. Albo cię przerobią na książki, albo na papier toaletowy. Jak cię przerobią na książki, toś przepadł. A jak cię przerobią na papier toaletowy, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył mężczyznom, albo kobietom. Jak będziesz służył mężczyznom, toś przepadł. A jak będziesz służył kobietom, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył z tyłu, albo z przodu. Jak będziesz służył z tyłu, toś przepadł, a jak będziesz służył z przodu, to będzie to samo, jakbyś się ożenił.
Rozmawiają dwie koleżanki.
Pijesz na imprezach firmowych?
Nie.
Dlaczego?
Po piciu mam problem z nogami.
Uginają się?
Nie, rozkładają.
Jeśli kobieta po namiętnym seksie mówi ci:
To było niesamowite. Nikt do tej pory nie dał mi takich wrażeń i wątpię, żeby był w stanie zrobić to tak jak ty.
wiedz, że cię okłamuje. Po naprawdę dobrym seksie żadna kobieta nie będzie w stanie wymyślić zdania złożonego podrzędnie ze zwrotem przymiotnikowym. Sonda uliczna. Ankieterka zadaje w parku pytanie staruszkowi.
Co pan lubi bardziej, seks czy gwiazdkę?
Oczywiście, że seks, ale gwiazdka jest częściej.
Z czatu erotycznego.
Ile masz wzrostu?
sto siedemdziesiąt dwa.
Włosy?
Blond.
Połykasz?
Jasne.
W dupcie można?
Można.
sześćdziesiąt dziewięć?
Skończę za miesiąc.
Oj, pani Heleno, jak ja pani pragnę.
I co z tego? A ja bym chciała sukienkę i perfumy.
Chce mnie pani naciągnąć na prezent?
A pan mnie na seks?
I co?
I nic. Leżymy jak dwoje idiotów. Ja bez sukienki, pan bez seksu.
Rozmawiają ze sobą dwie blondynki. Jedna mówi do drugiej.
Dowiedziałam się, że mąż mnie zdradza. Jak myślisz powiedzieć mu o tym?
A co ty myślisz, że on o tym nie wie?
Jadą dwie blondynki samochodem. Stają na światłach.
Jakie ładne to czerwone.
Mówi jedna.
Bardzo ładne.
Popiera druga.
O, to pomarańczowe też ładne.
Chwali znowu pierwsza.
O tak, śliczne.
A widzisz to piękne zielone?
Pyta pierwsza.
Widzę, też ładne.
Mówi druga. Zapala się znowu czerwone. Pierwsza mówi.
To już widziałyśmy, jedziemy.
Blondynka miała stłuczkę samochodową. Wychodzi facet z auta i prosi blondynkę, żeby też wysiadła. Facet mega poddenerwowany maluje kółko kredą na jezdni i mówi do blondynki.
Stań w tym kółku i dopóki ci nie powiem, nie możesz z niego wyjść.
No i blondynka stoi w tym kółku, a w tym czasie facet bierze młotek i zaczyna tłuc w jej aucie lusterka i przednie światła. Odwraca się, patrzy, a blondynka zaczyna się śmiać. Zdezorientowany facet wkurzył się jeszcze bardziej i zaczyna tłuc blondynce szyby w aucie. Po chwili odwraca się, patrzy, a blondynka znowu się śmieje. Facet już nie wytrzymał, wkurzony do ostateczności zaczyna niszczyć blondynce całe auto. Skończył swoją dewastację, odwraca się, a ona dalej się śmieje. Facet nie wytrzymał i pyta.
I z czego się tak cieszysz? Przecież całe auto ci rozwaliłem.
Bo jak nie patrzyłeś, to ja z kółka wychodziłam.
Hej, panienko, dasz się zaprosić na kolację?
Na noc nie jadam.
To może pójdziemy do kina?
Ściągam filmy z neta.
To może po prostu skoczymy do mnie pooglądać telewizję?
Swój telewizor wyrzuciłam trzy lata temu, tam nie ma czego oglądać.
To może pokażę ci zdjęcia?
No proszę cię. Mam się gapić na nieznajomych facetów i babki? Sorry, ale nie.
To może sama mi podpowiedz, co lubisz?
Lubię seks, ale sądząc po propozycjach, ciebie on mało interesuje.
Jedzie blondynka autostradą, nagle dzwoni do niej szef.
Co ty robisz do tej pory, że nie ma cię jeszcze w pracy?
Przepraszam, szefie, ale jest wielki korek.
Jaki jest długi?
Dokładnie to nie wiem, bo jadę pierwsza.
Dwie blondynki oglądają transmisję turnieju skoków. Po niezbyt udanym skoku Piotra pokazują powtórkę. Jedna blondynka woła drugą.
Chodź szybko, skaczę jeszcze raz, może teraz wyląduję dalej.
E, co ty? Przecież od razu widać, że leci wolniej.
Wsiadają dwie blondynki do piętrowego autokaru. Jedna idzie do góry, a druga zostaje na dole. Po chwili ta z góry szybko schodzi na dół i mówi do tej z dołu.
Ty tam nie idź, bo tam kierowcy nie ma.
Blondynka jedzie samochodem. Nagle uderzyła w mur. Po chwili przyjeżdża policja i pyta się blondynki.
Dlaczego pani uderzyła w mur, mimo że nie jechała pani bardzo szybko?
To nie moja wina, przecież trąbiłam, a on nie zareagował.
Zapytano blondynkę, czy wie, kiedy rodzą się dzieci. Nie wiedziała, więc wyjaśniono jej, że to bardzo proste. W dziewiątym miesiącu. Blond dziewczę rozradowane opowiedziało zagadkę przyjaciołom.
Wiecie, kiedy rodzą się dzieci? To proste, we wrześniu.
Dwie blondynki oglądają transmisję turnieju skoków. Po niezbyt udanym skoku Piotra pokazują powtórkę. Jedna blondynka woła drugą.
Chodź szybko, skaczę jeszcze raz, może teraz wyląduję dalej.
E, co ty? Przecież od razu widać, że leci wolniej.
Kierownik sklepu wzywa do siebie sprzedawczynię, oczywiście blondynkę, która spóźniła się dwie godziny do pracy.
Proszę się nie gniewać,
Tłumaczy się blondynka.
ale jestem w ciąży.
Naprawdę od kiedy?
No, będą już jakieś dwie godziny.
Blondynka wysiada z samochodu i dzwoni do męża.
Kochanie, samochód chyba jest zepsuty, bo nie chcę jechać.
Na to mąż odpowiada jej.
Skarbie, tyle razy ci mówiłem, że jak mnie nie ma, to musisz wsiadać do samochodu po lewej stronie.
Blondynka dzwoni do warsztatu samochodowego i mówi.
Coś mi spod auta kapie, takie ciemne, gęste.
Mechanik odpowiada jej.
To olej.
Okej, dobra, no to oleję.
Zaczyna się lekcja polskiego. Pani ubrana w czarną miniówkę mówi do klasy.
Dziś na lekcję przyjdzie dyrektor.
Po czym pani zaczęła pisać coś na tablicy. Nagle wchodzi dyrektor i siada w ławce zaraz za ławką Jasia. Pani upuściła kredę, a Jasio usłyszał, co dyrektor szepcze. Pani zaraz mówi do Jasia.
Jasiu, co napisałam na tablicy?
Jasiek niepewnie wstał i powiedział.
Ale tyłek!
Jasiu, jedynka.
Wkurzony Jasiek odwrócił się do dyra i powiedział.
No i źle mi podpowiedziałeś.
Nauczycielka pierwszej klasy miała kłopoty z jednym z uczniów.
Jasiu, o co ci chodzi?
Jestem za mądry do pierwszej klasy. Moja siostra jest w trzeciej klasie, a ja jestem mądrzejszy od niej. Myślę, że też powinienem być w trzeciej klasie.
Nauczycielka zabrała Jasia do gabinetu dyrektora, wyjaśniła dyrektorowi całą sytuację. Dyrektor postanowił zrobić chłopcu test i jeśli nie odpowie na pytania, to będzie musiał wrócić do pierwszej klasy i nie sprawiać więcej żadnych kłopotów. Nauczycielka się zgodziła. Jasiowi wytłumaczono wszystkie warunki i zgodził się na przeprowadzenie testu. Dyrektor pyta.
Ile jest trzy razy trzy?
Dziewięć.
Ile jest sześć razy sześć?
Trzydzieści sześć.
I Jasiu odpowiadał na każde pytanie, które wymyślał dyrektor.
Myślę, że Jasiu może iść do trzeciej klasy.
Nauczycielka spytała, czy i ona może zadać Jasiowi kilka pytań. Zarówno dyrektor, jak i Jasiu zgodzili się.
Co krowa ma cztery, czego ja mam tylko dwa?
Nogi.
Co ty masz w spodniach, a ja tego nie mam?
Kieszenie.
Co zaczyna się na K, kończy na S, jest owłosione, zaokrąglone, smakowite i zawiera białawy płyn.
Kokos.
Co wchodzi twarde i różowe, a wychodzi miękkie i klejące.
Oczy dyrektora otworzyły się naprawdę szeroko, ale zanim zdążył powstrzymać odpowiedź Jasia, Jasiu powiedział.
Guma do żucia.
Co robi mężczyzna stojąc, kobieta siedząc, a pies na trzech nogach?
Dyrektor ponownie otworzył szeroko oczy, ale zanim zdążył się odezwać, Jasiu.
Podaje dłoń.
Teraz zadam kilka pytań z serii Kim jestem? Wkładasz we mnie swój drąg. Przywiązujesz mnie. Jest mi mokro wcześniej niż tobie.
Namiot.
Palec wchodzi we mnie. Bawisz się mną, kiedy się nudzisz. Drużba zawsze ma mnie pierwszą.
Dyrektor patrzy niespokojnie i widać, że jest nieco spięty.
Obrączka ślubna.
Mam różne rozmiary. Gdy nie czuję się dobrze, kapię. Kiedy mnie dmuchasz, czujesz się dobrze.
Nos.
Mam twardy drążek. Mój szpic zagłębia się. Wchodzę z drżeniem.
Strzała.
Dyrektor odetchnął z ulgą i mówi.
Wyślijcie Jasia od razu na studia. Ja sam na ostatnie dziesięć pytań źle odpowiedziałem.
Pierwsza lekcja po wakacjach. Pani pyta się Jasia.
Jasiu, jak spędziłeś wakacje?
Nie jestem Jaś, tylko John.
No dobrze, John, jak spędziłeś wakacje?
Zjadłem śniadanie, leżałem na werandzie, zjadłem obiad, leżałem na werandzie, umyłem się, leżałem na werandzie, zjadłem kolację i poszedłem spać na werandzie. Tak wyglądał każdy jeden dzień.
No dobrze, a ty, Weroniko, jak spędziłaś wakacje?
Ja nie jestem Weronika, tylko jestem Weranda.
Policja dała ogłoszenie w sprawie pracy. Szukali blondynek. Zgłosiły się trzy na wstępne rozmowy. Policjanci badają ich inteligencję. Pokazują zdjęcie faceta lewy profil i pytają się.
Co może pani powiedzieć o tym człowieku?
Blondynka numer jeden patrzy i patrzy i mówi.
On ma tylko jedno ucho.
Komisja załamana wyrzuca blondynkę numer jeden i prosi następną. Pokazują jej to samo zdjęcie i zadają to samo pytanie. Blondynka numer dwa patrzy i mówi.
On ma tylko jedno ucho.
Tą też wyrzucają i znudzeni zadają to samo pytanie trzeciej. Blondynka numer trzy patrzy i mówi.
On nosi szkła kontaktowe.
Gliniarze wertują papiery. I rzeczywiście facet nosi szkła. Pytają się jej, jak to wydedukowała.
Nie może nosić okularów, bo ma tylko jedno ucho.
Dwie blondynki dostały konie.
Ty, jakie odróżnimy?
Ja obetnę swojemu ogon.
Rano oba konie nie mają ogona.
A co teraz?
Obetnę swojemu grzywę.
Rano oba konie nie mają grzywy.
A teraz co?
Ja biorę czarnego, ty białego.
Jadą dwie blondynki i brunetka w tramwaju. Brunetka się pyta.
Chcecie po bananie?
Chcemy.
Odpowiadają blondynki. Jedna ugryzła i nagle wjeżdżają do tunelu. Druga chce ugryźć, a pierwsza się odzywa.
Ej, nie jedz tego banana, bo ja ugryzłam i oślepłam.
Dwie blondynki opalają się na plaży. Idą do wody i jedna moczy rękę w wodzie, liże i mówi.
Ale słona.
A posłodziłaś?
Nie.
Blondynka posłodziła i znów zamoczyła rękę, polizała.
Wciąż jest słona.
A zamieszałaś?
Jedna z blondynek kupuje nowe mieszkanie i zaprasza do niego swoją koleżankę, też blondynkę, i mówi.
Mam tu taki fajny przycisk. Jak pstrykam, to raz jest światło, a raz go nie ma.
Obie blondynki przyglądają się z zaciekawieniem nowemu zjawisku. Nagle jedna zadaje pytanie.
A gdzie to światło jest, jak go nie ma?
Chodź, to ci pokażę.
Udaje się do kuchni, otwiera drzwi lodówki i mówi.
Tu się chowa.
Dwie blondynki chciały zdobyć Nagrodę Nobla. Jedna wpadła na genialny pomysł.
No to może polecimy na słońce?
No coś ty głupia, spalimy się.
To polecimy w nocy.
Wchodzi blondynka do księgarni.
Poproszę książkę.
Jaką?
Pyta sprzedawczyni.
Do czytania.
Dwie dziewczyny oglądają fakty. Założyły się o sto złotych. Brunetka mówi, że chłopak skoczy z drugiego piętra, a blondynka mówi, że nie skoczy. Jednak chłopak skoczył. Blondynka daje brunetce sto złotych. Brunetka mówi, że nie może przyjąć stu złotych, bo już dzisiaj oglądała te fakty. Blondynka odpowiada.
Ja też, ale myślałam, że tym razem nie skoczy.
Co najbardziej bawi cię w kawałach o blondynkach?